Widzowie, witam was widzowie w dzisiejszym odcinku ze stacji Zakopane. Jest dzisiaj poniedziałek, dzień, w którym jadę do Zakopanego. Jutro jest wtorek, nie będę nagrał. W środę jadę nagrać rano T L K Karpaty, to będzie dalszej część odcinka. A w czwartek dzień powrotny będę nagrywał Tatry, yy, Witkacego, tam jakieś składy, więc no bardzo ciekawy odcinek się szykuje. Dzisiaj jeszcze yy, jestem koło stacji Poronin, Poronin Missigi, coś w tym stylu. E, tutaj nagram przelot Intercity Karłowicz do Gdyni. Nie, do Warszawy Karłowicz jedzie, przepraszam. E, a tak, ale no i tak, to jest film z Zakopanego. Tak przymkniemy oko, że to nagrywane jest w Poroninie, ale no. Więc czekam na Karłowicza. No i się zamykają rogatki, będziemy mieli przelot pociągu Intercity Karłowicz. A to nie było planowe, akurat tak się akurat na trasie stało. To tata się zgodził zjechać tutaj, szybko złapiemy. Mroźny poranek, godzina szósta dwa. Stacja jest Zakopane, jakby nie wiem, czy to właściwa, ale chyba tak. Bo jest jeszcze jedna, trzy minuty dalej ten zastępczy, a tutaj widzę, że jeszcze budują, ale niby to tutaj przyjedzie te pociągi. Więc czekam, tam stoi Witkacy. Właśnie sygnałem na ten tamten dworzec. <coughs> Więc zobaczymy. Na razie tutaj nikogo nie ma. I co? Czekam na pociągi, najwyżej się przeniesiemy na tamten dworzec, ale nawet ładnie wygląda ten dworzec. I mamy wjazd pociągu Regio ze Suchej Beskidzkiej. No ten pojazd jest rzadki. E D siedemdziesiąt dwa zero dwanaście. Ej, bo ogólnie E D siedemdziesiąt dwa już jest mało, więc... Ej nie. <laughs> I tu koło pociągu Regio podstawia się pociąg Intercity Witkacy z jednostką E D sto sześćdziesiąt zero dwanaście. <coughs> Dla mnie się nie zmieści to tu. Ale no zobaczymy, jak to będzie. Witkacy, no jest szansa, że się zmieści jednak. Ten Filip, no maszynista widzę tyłem, to żeby tutaj ten, nie było zaraz jakiś wypadek. To jeszcze zero dwanaście. No, Witkacy. Ojej, siódemka cargo, ojej, <laughs> szkoda. Ale dobra, fajnie lokomotywa. I wjeżdża T L K Karpaty i kończy bieg tutaj planowo dziś Karpaty. W sumie Witkacego to ja tak naprawdę widzowie nie dam rady nagrać, bo on po, w połowie nawet w peronie jest. Bardzo dziwna sytuacja, dlaczego T L K nie wjechał na drugi? Nie wiem, a zawsze ma planowo drugi. Ale to już nie moja sprawa. Regio Janosik do Krakowa, zobaczę, może go nagram. Ale teraz idę chyba nagrać manewry Karpat. O, siódemka tu podjechała. Już. O, idziemy do niej. A, i tam chyba podjadą po, po te wagony, tak? Nie wiem, jak to będzie, ale już siódemka cargo skończyła bieg z Karpatami. Widzę, na dziś koniec nagrywania. Widzimy się jutro na Tatrach chyba. I T P. Zobaczymy jeszcze, ale chyba będę nagrywał. Jesteśmy już na dworcu tak dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem godzin później, jedenasta zero zero. Miałem być tutaj o jedenastej trzydzieści, ale jakoś szybciej mi ten spacer zszedł, bo yy, sam szedłem tutaj, więc no, nawet szybko mi się uporałem. I nagramy zaraz T L K Małopolska do Gdyni oraz pociągi Regio Kasprowy, tam potem do Nowego Targu chyba i jeszcze Karłowicza z Warszawy. Jakby, o, jeszcze tam widzę lokomotywa robocza tutaj robi, bo buduje się tutaj trzeci oraz czwarty peron. I wjeżdża pociąg Regio Kasprowy. Zobaczymy, czy dociągnie tutaj. Jednak nie dociągnie. E B siedemdziesiąt dwa zero zero osiem, a jednak dociągnie. Dociąga, bo tu będzie Małopolska. Chyba. Regio Kasprowy ze stacji Kraków Główny wjeżdża na tor trzeci, przy peronie drugi pociąg kończy bieg. Ta, dociąga, dociąga. O.
A tu mamy też roboty. I podstawia się pociąg T L K Małopolska, ja widzę. I podstawia się pociąg T L K Małopolska na tor trzeci przy peronie drugim. Na tym torze również stoi pociąg T L K, Rad, przepraszam, Regio, Regio, który skończył bieg, ale chyba to przejdzie na ten Regio pięćdziesiąt trzy. Ale nie wiem. Ale podstawia się Małopolska. I podstawia się pociąg T L K Małopolska do Gdyni Głównej. No, musiałem przerwać nagranie tam, co nagrywałem, bo tam rewidenci nie chcieli być nagrywani, ja to rozumiem, więc po prostu tak widzicie. Teraz będziecie widzieć y, lokomotywa, ale to za chwilkę dojdziemy do niej. I za chwilkę będzie pociąg Intercity Karłowicz z Warszawy Wschodniej. I za chwilkę odjedzie pociąg T L K Małopolska do Gdyni Głównej. Mane, manewry flirt. Ale naprawdę za dwie minuty pociąg pięć stawów ma odjazd. Więc ciekawe, już mógł ten flirt przeczekać te trzy minuty, by fajna fotka by wyszła, ale taki flirt na N, ale za dużo chcę. <laughs> Warszawa Wschodnia Zakopane przez Poronin, pisze Intercity trzynaście dwadzieścia skończyło bieg i zjeżdża tam na dół, na coś na sy, nie pamiętam jak to się nazywa, Starówka, nie, nie wiem, nie pamiętam, ale flirt pewnie wróci na Karłowiczu do Warszawy.
Może to brzmieć dziwnie, ale teraz przez czterdzieści minut nie będzie pociągu. I teraz się zastanawiam, co tu będę robił, bo czekam na Tatry jeszcze. <coughs> Mam nadzieję, że coś fajnego jedzie na Tatrach. Ale no kurczę, to jest problem. Pójdę sobie coś tu, jest żabka chyba, coś sobie kupię do picia. Przejdę tu jeszcze. Bo ja dzisiaj jadę też. Więc coś, coś zrobimy tu. Żeby się nie nudzić. <laughs> Że odjeżdża skład Regio, chyba że już wracaj, bo rodzice przyjechali już. Jakby i na szlaku złapać Tatry, na przykład w Białym Dunajcu. To jest dobry pomysł też. Tu mamy remont stacji, budowę, czy budowę, no. No. Nie, w sumie remont, bo... Dobra, nieważne, jeszcze jestem zmęczony. E, no i budują teraz peron trzy i cztery, czwarty, trzeci i czwarty. A tam mamy Giewont. Tam, nie wiem, czy widać, widzicie ten krzyż u góry. Tam, tam, nie wiem. No. E, no ale jak nie widzicie, to, no, to już szkoda. E, no, czekamy na Tatry. Chyba że jakiś towarowy przyjedzie, to fajnie by było. I wjeżdża pociąg Ekspres Intercity Tatry z, z Warszawy Wschodniej. Pociąg kończy bieg Ekspres Intercity Tatry. Opóźniony dziesięć minut, tak tutaj na Zakopiance się opóźnił. A dużo ludzi. Bardzo.